Dobra.
Jak ty mnie kurwa nazwałeś? No kurwa!
O, czemu ty się zrespiłeś na górze? No ja mam ponad 2000, tu na dole jestem.
Gdzie jesteś?
Czemu się zrespiłeś na górze?
Nie wiem. Tam na dole za mało miejsca. Jesteś za gruby, kur...
Na morze.
<laughs> Dlaczego masz kurwa Hitlera?
Wyłącz skórki od krystala!
Ja muzykę...
Dodam. Dzięki, że mi przypomniałeś w ogóle. Skąd tyś spadł?
Bye, have a great time.
Dobra, chodź. Nie, bo ty nie... Tam się nie da wskoczyć. Musisz zbudować jeden blok.
A. Aj gówno.
Nice car! Chyba na starych wersjach to działa po prostu. No cóż, oh well. Gdzieś ty wlazł.
Daj kobla!
O, dziękuję.
Masz.
To jest żwir!
<laughs> Dałem ci... To jest żwir.
Sturpaka sobie nie...
Kurwa robisz?
Dobra, budujemy się do innej wyspy chyba, co?
Debilu jeba. Co?
Nie budujemy się do innej wyspy?
Halo?
Halo?
Nie, Discord Nitro mi się skończył. Co to kurwa ma być?
Myślałem, że nie wiem, jak się robi crafting na drabinkę. Gdzieś ty to postawił? <laughs> Co to jest?
<laughs> Kwiat. No kurwa, kwiata mi zniszczyłeś! Ja lecę, bo szczać mi się chce.
Dobra.